Bez krawata w Radiu Jard. Zaprasza Andrzej Ryczkowski.
Wojewoda Podlaski Jacek Brzozowski z nami. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Obrady rządu w Białymstoku, posiedzenie Rady Bezpieczeństwa Narodowego w Białymstoku, szczyt marszałków krajów ościennych w Białymstoku, spotkanie premiera z wojewodami w Białymstoku, konferencja na temat cyberbezpieczeństwa w Białymstoku. No, przyznam, że nie pamiętam, nie przypominam sobie czasów, żeby kiedykolwiek w Białymstoku mówiło się tyle o bezpieczeństwie. Czy mieszkańcy naszego województwa powinni się czuć uspokojeni, czy raczej zaniepokojeni?
Panie redaktorze, po pierwsze mm, mamy do czynienia z sytuacją nadzwyczajną w tym znaczeniu, że Federacja Rosyjska i Białoruś prowadzi wojnę hybrydową i państwo polskie ma obowiązek reagować na to wszystko, co dzieje się wzdłuż granicy państwowej. Premier polskiego rządu, pan Donald Tusk, wielokrotnie powtarzał, że granica jest święta i wszystkie działania tego rządu będą podejmowane i realizowane w taki sposób, aby zabezpieczyć granice państwa. Sytuacja, z którą mieliśmy do czynienia w tym tygodniu, jest rzeczywiście mm, szczególna, także dla mnie jako wojewody podlaskiego, bo już po kilku miesiącach e, sprawowania tej funkcji e, doszło do całego szeregu wydarzeń, których wspólnym mianownikiem było e, dyskutowanie na temat tego, w jaki sposób e, realizować określone działania ze strony państwa, aby mieszkańcy regionu, mieszkańcy Polski, ale także turyści, których zapraszamy do nas, e, czuli się bezpiecznie. Służba, którą pełnią funkcjonariusze Straży Granicznej, funkcjonariusze Policji, przypomnę, dwa i pół kompanii e, e, policji, plus oczywiście Wojsko Polskie, mają zapewnić bezpieczeństwo granicy państwa, ale także nas, czyli mieszkańców tego regionu i tak jak powiedziałem, mam nadzieję, e, jak największej ilości turystów, którzy do naszego regionu przyjadą. Wyjazdowe posiedzenie Rady Ministrów odbyło się w poniedziałek. We wtorek odbyło się spotkanie, a tak naprawdę odprawa prezesa Rady Ministrów z wojewodami w obecności także ministra spraw wewnętrznych i administracji, także komendanta głównego policji, także um, szefa Podlaskiego Oddziału Straży Granicznej. Rozmawialiśmy na temat tego, co należy zrobić, aby jeszcze mocniej wyartykułować te wszystkie obszary, które są związane z bezpieczeństwem. A przypominam, że to wojewoda w regionie odpowiada za bezpieczeństwo, zresztą jako przedstawiciel rządu w terenie. Więc Te wszystkie wydarzenia mamy już za sobą, ale ciężka praca pozostaje do wykonania i od dzisiaj wchodzi rozporządzenie, wchodzi w życie rozporządzenie ministra spraw wewnętrznych i administracji, które wprowadza tę strefę buforową na odcinku sześćdziesięciu kilometrów. I to też od razu wyjaśniam, że nie jest przypadkowe miejsce, jeżeli chodzi o granicę państwa polskiego, bo to jest to miejsce, gdzie w sposób szczególny mamy do czynienia z tą tak zwaną presją migracyjną, a mówiąc wprost, z nielegalnym przekraczaniem granicy państwa.
Jak ta strefa będzie dokładnie wyglądać, bo wielu słuchaczy Radia Jard to mieszkańcy terenów przygranicznych. Czego się powinni spodziewać, jak reagować, czego się obawiać?
Po pierwsze, warto zwrócić uwagę na jeden z mojego punktu widzenia bardzo ważny element. Otóż to rozporządzenie powstało w ostatecznej formie, w ostatecznym kształcie po rozmowach z samorządowcami, z mieszkańcami, z przedsiębiorcami, z naukowcami, leśnikami, przyrodnikami, a także z organizacjami pozarządowymi. I to jest nowa jakość, jeżeli chodzi o przygotowywanie prawa w Polsce, ponieważ uwzględniono w tym dokumencie zdecydowaną większą część postulatów, które w ciągu dwóch dni tych konsultacji, które były prowadzone w, w Podlaskim Urzędzie Wojewódzkim, przesłaliśmy na biurko pana ministra. To nie jest tak, że rząd przygotował, czy konkretne ministerstwo przygotowało rozporządzenie, które ma wejść w życie, nie biorąc pod uwagę szeroko rozumianej opinii publicznej i skutków i społecznych, i ekonomicznych, które one będzie w konsekwencji wprowadzać. W związku z tym rząd bardzo mocno skoncentrował się na wysłuchaniu opinii tych, który, którzy są naj, najbardziej zainteresowani rozwiązaniami, które miały wejść w życie. I jak patrzymy na treść tego dokumentu i ja porównuję je z wypowiedziami, które padły podczas tych dwóch dni konsultacji, to widzę tam absolutnie fundamentalne myślenie o tym, aby strefa buforowa z jednej strony chroniła żołnierzy i wszystkich funkcjonariuszy, którzy chronią, którzy pracują na granicy, chroniła mieszkańców, ale też powodowała jak najmniejsze skutki i społeczne, i ekonomiczne, bo o to wszystkim nam przecież chodzi.
Czy będą rekompensaty dla przedsiębiorców, bo podlascy przedsiębiorcy choćby z gminy Kuźnica i Gródek w tej chwili z takich rekompensat korzystają?
To jest bardzo ważne pytanie. Ja staram się często na nie odpowiadać, bo w zasadzie od pierwszego dnia, kiedy zacząłem pełnić funkcję wojewody podlaskiego, walczyłem o to, aby przedsiębiorcy z obszarów, gdzie ruch graniczny jest wstrzymany, mogli otrzymywać te rekompensaty. Te rekompensaty to jest prawie pięć milionów złotych, które mamy zabezpieczone do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Te pieniądze pochodzą z rezerwy pana premiera.
No i teraz mamy do czynienia z nową sytuacją, to znaczy strefa buforowa, która zaczyna działać od dzisiaj, być może spowoduje no, sytuację, w której te rekompensaty także społeczności lokalnej żyjącej wzdłuż tej strefy buforowej będą mogły być wypłacane. Przygotowując jakby mapę tej strefy buforowej, rząd wziął pod uwagę to, aby co do zasady nie znalazły się w niej żadne miejscowości, głębia tej e, strefy buforowej, żeby nie przekraczała dwustu metrów i tak rzeczywiście na odcinku czterdziestu czterech kilometrów jest, i żeby nie obejmowała żadnych ani szlaków turystycznych, ani atrakcji turystycznych, bo przecież do Białowieży na Podlasie jedziemy po to, żeby korzystać z tych wszystkich dobrodziejstw i świata natury, przyrody i innych rzeczy, które e, wspaniale podnoszą rangę i prestiż naszego regionu. Teraz musimy popatrzeć, jakie będą konsekwencje także natury ekonomicznej tych mieszkańców, którzy żyją i pracują. Najczęściej są to e, agroturystyczne gospodarstwa, e, są to przewodnicy i tak dalej, i tak dalej. No i wtedy mamy podstawę prawną, w oparciu o którą można by było takie rekompensaty wypłacać. I jeszcze jedna ważna, wydaje mi się, uwaga. W ubiegłym tygodniu, dokładnie w piątek, pani minister Pełczyńska-Nałęcz spotkała się z mieszkańcami i samorządowcami w Białowieży, gdzie zapowiedziała, że ze środków, którymi dysponuje ministerstwo, na czele którego stoi, także wygeneruje takie pieniądze, które w formie rekompensat mogłyby trafić do, do tych mieszkańców. W związku z tym, podsumowując, wydaje mi się, że no, jest to przemyślane działanie, które z jednej strony, tak jak powiedziałem, ma zabezpieczyć e, granice państwa, zabezpieczyć funkcjonariuszy i żołnierzy, ale dać także e, pewien spokój mieszkańcom, którzy e, w tym regionie żyją, mieszkają i pracują.
Co w tej sytuacji z pomysłem, żeby otworzyć przynajmniej jedno przejście graniczne z Białorusią? Chce tego między innymi Porozumienie Zjednoczony Wschód. Zresztą ten pomysł jest szerszy, bo ich postulat to także rekompensaty dla przedsiębiorców z całego powiatu białostockiego.
To prawda i ja jestem w ciągłym kontakcie z i Izbą Przemysłową, Handlową i wieloma przedsiębiorcami. Ja w swojej pracy lubię jednak pewnego rodzaju porządek i usystematyzowane działanie. Pierwszym palącym problemem, na który musiałem zwrócić uwagę, to rekompensaty dla przedsiębiorców w regionach z zamkniętymi przejściami granicznymi. Udało się to zrealizować. Teraz mamy strefę buforową. W skutkach regulacji zwraca się uwagę, że jeżeli będzie taka potrzeba, rząd będzie starał się zapewnić te środki, które posłużą do rekompensat. Czekają mnie kolejne trudne rozmowy z przedsiębiorcami w ogóle, nie tylko z powiatu białostockiego, ale z całego województwa podlaskiego, bo oni przysyłają do mnie pisma i proszą o spotkania. Ja oczywiście na to się godzę. Będziemy rozmawiali, w jaki sposób należy Działając w sposób systemowy, przemyślany. Tu nie chodzi o żadne czeki z kartonu, tylko o konkretne, przemyślane działania, które mogłyby wspomóc przedsiębiorców. Oczywiście ja bardzo często słyszę o możliwości, konieczności otwarcia przejścia granicznego jednego z tych dwóch, które znajdują się na terenie województwa podlaskiego. Ja nie mam kompetencji, żeby podjąć taką decyzję. Ja oczywiście informuję swoich zwierzchników i przełożonych, że są takie prośby i są takie postulaty, ale wiemy, że to jest bardzo poważna decyzja, która jest wypadkową wszystkiego tego, co dzieje się w ogóle w szeroko rozumianej geopolityce, a tak naprawdę już odchodząc od tego takiego czysto naukowego języka, tego, co dzieje się na wschodzie, na Białorusi i w polityce Federacji Rosyjskiej. Nie jestem w stanie teraz w sposób odpowiedzialny powiedzieć, że przejście będzie otwarte albo kiedy będzie otwarte. Na dzień dzisiejszy nie ma takiej decyzji. Jeśli uda się to zrobić, to myślę, że taką decyzję zakomunikuje szeroko rozumianej opinii publicznej albo pan premier, albo pan minister spraw wewnętrznych i administracji.
Panie wojewodo, czy pan się czuje bezpiecznie w naszym województwie?
Czuję się bardzo bezpiecznie. Doceniam i chylę czoła przed wszystkimi funkcjonariuszami, którzy pełnią służbę na granicy państwa. Zapraszam wszystkich turystów do odwiedzania województwa podlaskiego. To jest przepiękny region na mapie naszego kraju, bardzo różnorodny i wierzę w to, że te wakacje uda nam się wszystkim spędzać w województwie podlaskim, nie tylko na Podlasiu, ale w województwie podlaskim i na Suwalszczyźnie i w innych pięknych regionach. Ja mam nadzieję, że uda mi się wygospodarować trochę wolnego czasu i także ten urlop spędzić na Podlasiu, o czym będę także informował na swoich mediach społecznościowych.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu.
Wojewoda podlaski Jacek Brzozowski był z nami.
Bez krawata w Radiu Jard. Zaprasza Andrzej Ryczkowski.